I zaczynamy dawno wyczekiwaną walkę Harley Harry kontra Abdul Osama. Miejmy nadzieję, że tym razem nie zakończy się na dyskwalifikacją. No i tak, widzimy już nieczystą akcję w wykonaniu Osamy, mianowicie podrapał go po oczach, teraz ładnie skontrował jakąś akcję Harley Harry, wykonał uderzenie z otwartej ręki i wykonuje Giant Swing.
Więc teraz widzimy, Giant Swing się kręci, można tak dosłownie powiedzieć. I teraz już Harry Harley pokazuje, że on dominuje. Ale tak, wykorzystał tą chwilę Abdul Osama, wytoczył się, szybko wyrolował z ringu, po czym podszedł do lin, ym, wsadził Harleyowi palce do oczu, właściwie w oczy, podrapał go, tak można powiedzieć, po czym wykonał mu taki jakby back suplex, który przerodził się w taki jakby side slam. I teraz już, gdy Harley wstał, wykonał mu Abdul Osama Irish Whip i szykuje się jakaś akcja, mamy jeden chop skontrowany big bootem, bardzo ładnie. I teraz szykuje się tak, kolano w tył głowy.
Teraz będzie chyba próba przypięcia i tak jest, ale czy to się zakończy po kolanie w tył głowy? No właśnie. Abdul Osama, mimo tego, że jak to nazwał go wcześniej Harley Harry jest terrorystą, jest jednak silnym terrorystą, on nie, nie podda się po tak słabej akcji, teraz chyba szykuje się jakiś submission. Tak, mamy Boston Crab zapięty przy linach. Czy naprawdę Abdul Osama nie może sobie znaleźć jakiegoś miejsca poza linami i tam zapiąć porządny submission? Może wtedy Harley Harry by się poddał? Tego na razie się nie dowiemy, ponieważ puścił go jak zawsze po czterech. I teraz mamy silny Irish Whip i, i czy to wykorzysta Harley? Tak, wykorzystał to. Zrobił bardzo ładny Lou Thesz Press.
Więc teraz widzimy, Harley Harry już zszedł z Abdula Osamy, po czym wykonuje mu przepiękny taki elbow drop, najpierw z taką jakby sygnalizacją. Był to elbow drop w głowę. I jest już przypięcie, mamy jeden i nawet nie było dwóch, widać, że Abdul Osama jest jeszcze za świeży. I co teraz zrobi Abdul Osama? Wykonuje Irish Whip, ładnie przeszedł w Spinebuster. I co teraz, jak to teraz właściwie wykorzysta Abdul Osama? Wykonał kopnięcie w plecy Harley'a i teraz wykonuje jakiś submission. Widać, że jest to taki jakby underhook submission, takie zaciąganie rąk za plecy. Ale widział, że ta akcja nie jest zbyt efektywna, dlatego puścił Harley'a Harry'ego, po czym pokazał pewnie na swojego ojca, który już dawno umarł albo coś takiego, że ta walka jest dla niego. Teraz Harley wykonał mu potężne D D T, takie z wyskoku, teraz nieczyste, takie lekceważące uderzenia z otwartej dłoni wykonał Abdul Osama i teraz przepiękny Russian Leg Sweep.
I co teraz zrobią? Ma Harley'a Harry'ego przy linach. No i tak, oczywiście. Zapiął submission. Cały Abdul Osama, on po prostu kocha robić submissiony przy linach, żeby puścić dopiero przy tych czterech, żeby pokazać, że jemu zasady są niegroźne teraz, kiedy nauczył się angielskiego. Teraz y, widzimy, Harley Harry się podniósł i od razu trafił na chyba backbreaker, tak, taki backbreaker bardzo niebezpieczny o kolano. I myślę, że to już może być to. Jak myślisz, Tizek?
Teraz już widzimy, jest właśnie przypięcie, jest jeden, dwa i trzy. No jeszcze nie było trzech, widać, że Harley Harry jeszcze zdołał podnieść bark, żeby sędzia przerwał liczenie. I od razu wykonał Irish Whip do narożnika, po czym wyniósł Abdullah Osamę na narożnik właśnie i wykonał mu taki jakby podbródkowy w plecy, co było bardzo przedziwną akcją, po czym zrzucił go e, takim jakby powerbombem, można też powiedzieć, z narożnika od razu przypiął, było niestety tylko dwa. Widać, że Abdul Osama jeszcze zdołał się podnieść, więc teraz widzimy potężny Irish Whip, którym Harley Harry wyrzucił Abdullah za liny i teraz napina swoje mięśnie, pokazuje, jakim on jest napakowanym człowiekiem. I teraz, gdy już Abdul Osama wbiegł na ring, wykonał taki shoulder block połączony z clotheslinem na Harley'u, po czym zapiął znowu submission przy linach. On po prostu chyba chce pokazać sędziemu, że on go nie obchodzi jego liczenie, że i tak puści po czterech, więc sędzia nawet nie ma po co tego robić. Ale tak jest, taki jest jego zawód, on musi to robić, takie są jego obowiązki.
Ale nie wiem, Tizek, czy zauważyłeś, że każda akcja Abdullah Osamy skupia się przeważnie na plecach. Czyżby to miało zwiastować Camel Clutch, który jest akcją kończącą Abdullah Osamy? Teraz widzieliśmy Irish Whip, jednak nic z tego nie wynikło, po czym Harley Harry wykonał swój Spinebuster i mamy próbę przypięcia. Czy będzie trzy? Niestety nie, było tylko dwa. Widać, że Abdul Osama jest za twardym zawodnikiem, żeby poddać się po zwykłym Spinebusterze, który też właściwie zrobił. Belly to belly, bardzo ładna akcja, kolejna już właściwie na plecy Harry'ego. Harley'a teraz widzimy kolano w krocze zawodnika, co jest już klasyczną akcją takich zawodników jak Abdul Osama. Teraz on pokazuje, że on tu dominuje. No po takiej akcji to kto by nie dominował przeciwnika, to na pewno boli. Teraz widzimy zapięty headlock w wykonaniu Abdullah Osamy, przeszedł od razu do tylnej kontroli, po czym zapiął w końcu submission nie przy linach. Czy Harley Harry odklepie? Jak myślisz, Tizek?
No myślę, że Harley Harry jeszcze zdoła się jakoś uwolnić. No i tak widzimy, potężnie pociągnął własnymi rękami e, ręce Abdullah Osamy w dół. Ten musiał rozpuścić uchwyt, po czym wykonał mu e, front push kick. I teraz już e, widać, pomasował się po brzuchu, widać, że go chyba trochę bolał.
Teraz wymyślił sobie broń, taką jak Kibol Booba raczył to robić. I tą akcję wykorzystał oczywiście Abdul Osama, przewrócił go takim S T O, od razu podniósł go i wykonuje mu teraz jakiś taki neckbreaker. Nie, mamy backbreaker. Wydawało się, że będzie to neckbreaker, bo przekręcił go za samą szyję, wydawało się, że rzuci go na kolano, ale on raczej chciał mu złamać kręgosłup. Teraz wykonał znowu ten taki shoulder block clothesline i kilka nadepnięć teraz.
Abdul Osama jest naprawdę bardzo wkurzony na Harley'ego Harley'a, dlatego wykonał tyle tych Angry Stompów, można tak powiedzieć. Teraz widzieliśmy elbow drop, niestety bardzo ładnie skontrowany przez Harley'ego Harley'a. Teraz szykuje się jakaś akcja od tyłu i można tak powiedzieć taki full Nelson Face Crusher. Teraz Harley Harry odczuwa efekty tych wszystkich akcji na plecy. Podnosi o Abdullah Osamę, mamy headlock w wykonaniu Abdullah Osamy właśnie. I teraz szykuje się jakaś akcja. Tak, było to takie klasyczne podcięcie. Teraz Abdul Osama wychodzi za ring, a my spotykamy się po przerwie.
The recognized symbol of excellence in sports entertainment.
Wracamy po przerwie, widzimy, że Abdul Osama nadal był za ringiem, niestety szybciutko wrócił, wykonał Harleyowi Harry'emu German Suplex, po czym od razu wstał. Było to trochę dziwne, bo po takiej potężnej akcji myślałem, że trochę poleży na ziemi, od razu zapiął swój finisher Camel Clutch, i, ale niestety Harley Harry dotknął lin swoją nogą, sędzia to zauważył, doliczył już do czterech. No myślałem, że ta akcja już się zakończy teraz dyskwalifikacją, ale niestety nie, Abdul Osama puścił po czterech, widać, że nauczył się od ostatniego razu. I teraz miał być Irish Whip, niestety przeszedł w Spinebuster i przypięcie.
Czy to będzie to? Widzieliśmy akcję kończącą Abdullah Osamy, jednak nie! Harley Harry był w stanie odkopać po tak silnej akcji Abdullah Osamy. Teraz widzieliśmy kopnięcie w wykonaniu Harry'ego i teraz mamy taki odwrócony power slam. Dosyć silna akcja w wykonaniu właśnie Harry'ego. Teraz wchodzi na narożnik i będzie się szykować akcja. Tak, mamy bardzo ładny clothesline. Rzadko widzimy, żeby takie osobniki jak Harley Harry albo Abdul Osama trafiali akcje wysokiego ryzyka, ponieważ ważą naprawdę dużo ponad sto kilo. Teraz widzieliśmy już kolejny elbow drop w twarz Abdullah Osamy, jednak to nie było wystarczające, żeby go pokonać. Teraz mamy silny Irish Whip wyrzucający Harry'ego za ring. Co o tym sądzisz, Tizek?
No myślę, że Abdul Osama chciał zdobyć chwilę odpoczynku, wyrzucając właśnie Harley'a za ring. Teraz pokazał do swoich fanów w Iraku, że dominuje nad Harley'em Harrym, który, jak mówił, nienawidzi terrorystów. I teraz już widzieliśmy kolejny ten taki shoulder block clothesline, teraz podniesienie.
I co się szykuje? Mamy kolejny Russian Leg Sweep. I czy teraz e, zobaczymy jakąś akcję submissionową, bo widzimy, że są blisko lin. Tak, mamy Camel Clutch. Niestety Harley nie dosięgnął do lin, sędzia nie ma prawa liczyć teraz. Teraz Harry może się tylko poddać albo uwolnić. Widzimy, że uwolnił się. Bardzo ładnie podniósł biodra, wstał od razu, przewrócił się do tyłu razem z Abdulem Osamą. I teraz już wykonał Irish Whip. I po Irish Whipie mamy taki Facebuster. I tak, teraz widzimy obrót w wykonaniu Abdula Osamy i teraz taki y, Pump Handle Slam i czy ta akcja zakończy tą walkę? Tego na razie się nie dowiemy, bo widzimy, że Harry najpierw musi napiąć swoje mięśnie, żeby pokazać Abdulowi, że on rządzi. <laughs> Więc teraz widzieliśmy kilka uderzeń w wykonaniu Abdula Osamy, teraz kolejny headlock skontrowany do wristlocku i teraz miał być Irish Whip, niestety y, zaciągnął on Abdula Osamę na Big Boot. Teraz y, pokazał, że on dominuje i pokazał niekulturalny, niecenzuralny znak do Abdula Osamy. Był to środkowy palec, chyba wszyscy wiecie, co to oznacza. Widzieliśmy teraz Abdul Osama wyprowadził kilka